Witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania i mieszkam w Australii Zachodniej od 28 lat. Jedziemy teraz przez ulicę South Perth, to jest dzielnica na południu od centrum Perth i pojedziemy do centrum miasta. Pokażę Wam katedrę katolicką i opowiem Wam trochę na temat wiary i kościoła katolickiego tutaj na terenie Perth, tutaj gdzie ja mieszkam. Musicie pamiętać, że Australia to nie jest ani Polska, ani Europa, to jest zupełnie odmienny kraj, bardzo młody kraj, który jest zbitkiem bardzo wielu narodowości, którzy przyjechali z całego świata z przeróżnymi religiami. Cały czas tutaj u nas w Perth dominującą religią będzie chrześcijaństwo. To nie znaczy, że tylko i wyłącznie katolicy, bo chrześcijanie to są i Anglikanie, i baptyści, i chyba nie wiem, czy prezbiterianie.
Oni chcą włączyć South Perth niecałe. Ten parking chcą zabrać do City of Perth.
Do tego są też popularne tak zwane te kościoły zjednoczone, które są właśnie dla chrześcijan, którzy nie chcą mieć konkretnie wiary czy anglikańskiej, czy katolickiej, tylko po prostu wierzą w Boga.
No, zobacz, co ja UWA ma iść do City of Perth?
Oprócz tego jest prawdopodobnie pełno różnych innych religii.
Trolley ma być chyba podłączony
Spróbowałam znaleźć statystyki i znalazłam, że w całej Australii w 2011 roku cały czas 60% ludzi zadeklarowało się jako chrześcijanie. Nie mylcie tego z katolikami, bo tak jak powiedziałam wcześniej, to są dwie różne rzeczy. Do 30% zadeklarowało się jako ateiści, a 10% to stanowią wszystkie inne religie, jak buddyjska religia zdaje się jest popularna, ale to są statystyki z całej Australii.
Byłem ten blok.
Tutaj w Perth nie mogłam znaleźć, bo były dane na poszczególne dzielnice. Bardzo często pewne religie lubią się osadzać w dzielnicy, gdzie jest kościół ich i przy tym kościele sobie kupują czy tam budują domy. Australijska konstytucja zabrania rządowi absolutnie wtrącania się w jakąkolwiek religię, czy tworzenia jakiejś religii, czy preferowania jakiejkolwiek religii, więc rząd australijski, czy to jest stanowy, czy to jest federalny, nie ma żadnych możliwości, ani nie może w zasadzie żadnych preferencji, czy cokolwiek na temat religii robić. Katolicka religia jest dosyć popularna, jest bardzo dużo kościołów, w zasadzie w każdej dzielnicy znajdziecie kościół katolicki i bardzo często przy nim stoi zaraz anglikański czy prezbiteriański. Czasami jest tak, że 5 kościołów stoi jeden przy drugim i każdy z innej religii. W dzisiejszych czasach często te kościoły bywają puste, bo coraz więcej ludzi staje się czy ateistami. Młodzi ludzie odchodzą bardzo często od kościoła, może nie tyle odchodzą od wiary, co odchodzą od instytucji kościoła, a to jest katedra katolicka, czyli największy kościół katolicki, który ma zaledwie 80 lat, natomiast wiele kościołów w dzielnicach, one są zupełnie młode.
Są takie bardzo skromne w środku, nie ma rzeźb, nie ma takiej ilości i takiego przepychu, jak to w tych kościołach europejskim. To jest zupełnie inna atmosfera. Do tego wiele ludzi nie chodzi w niedzielę do kościoła, tylko chodzą w sobotę. Kościoły robią sobotnie msze, bo w niedzielę ludzie wyjeżdżają na pikniki i gdyby tego nie zrobili, to prawdopodobnie by nie mieli wielu wiernych. Nie ma takiej atmosfery, jak ja pamiętam ją z Polski, że niedziela to ludzie się ubierali i szli. Tutaj w niedzielę większość ludzi siedzi na plażach i gdzieś tam w parkach na piknikach, a kościoły bywają bardzo często zupełnie puste i jak się wejdzie czasami w niedzielę, zerknie, to parę osób siedzi. Coraz więcej kościołów się zamyka, niektóre są przerabiane na domy, bo potraciły po prostu ludzi, którzy do nich uczęszczają. Nie ma takich świąt jak na przykład Zaduszki, czegoś takiego się tutaj nie obchodzi. W ogóle bardzo wielu świąt, które się w Polsce obchodziło, to tutaj się nie obchodzi. Niedzielę się nie odczuwa jako święto religijne, niedzielę się odczuwa jako dzień sportu, jako dzień zabawy, jako dzień parków i plaży, raczej niż święto religijne.
Dzisiaj mamy piąty dzień wiosny. W domu jeszcze w piecu palimy, ale dzisiaj Janusz już włączył teraz klimatyzację w samochodzie.
Tak samo jest na Boże Narodzenie, bo miasto na Boże Narodzenie to wygląda jak po wybuchu bomby atomowej jest w zasadzie pusto.
O, tutaj będziemy mieli gondolę, właśnie w dół już ryją i będą rzekę stąd.
Większość Australijczyków na Boże Narodzenie bierze swoje przyczepy kempingowe, namioty czy cokolwiek mają i wyjeżdżają poza miasto i spędzają tam swoje święta.
Będą przepuszczać tutaj do centrum miasta. I zrobiliśmy błąd, że kupiliśmy samochód czarny.
Wigilii nikt oprócz Polaków chyba nie obchodzi. My cały czas tą tradycję utrzymujemy. To już wprawdzie nie jest taka sama Wigilia jak w Polsce, bo słoneczko świeci, ale spotykamy się całą rodziną razem i robimy barszcz, ja robię i pierogi robimy, jakieś tam zawsze ryby, prąsy czy inne owoce morza i sałatki. No i to jest raz w roku, takie potrawy jadamy i wszystkie nasze dzieci bardzo lubią to i zawsze czekają na ten dzień wigilijny, a do tego w Wigilię wszyscy pracują i jest bardzo wiele zabaw i party i orkiestry grają i jest taka bardzo atmosfera świąteczna.
Możemy wjechać. Mieliśmy zrobić zdjęcie z tego, z Kings Parku, żeby porównać stary z nowym. W Kings Parku tam jest zawsze strasznie ciężko.
I w wielu parkach robi się tak zwane śpiewanie kolęd przy świecach. Właśnie to często się w Wigilię odbywa i ludzie się zbierają, koce kładą, przynoszą jedzenie, zapalają świeczki i śpiewają kolendy, a śpiewają te angielskie kolendy, one są bardzo wesołe i jest bardzo wesoła atmosfera i nasze dzieci lubią, ponieważ one dostają wtedy prezenty. Teraz to już nie kupujemy prezentów, tylko najmłodszym dzieciom i mają dwa razy święto. I zwykle w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia wszyscy pakują swoje rzeczy do bagażnika po obiedzie, bo Anglicy jadają obiad i jedzą indyka z tymi swoimi warzywami i z ziemniakami w południe, a po południu pakują samochód i wszyscy wyjeżdżają poza Perth albo idą na plażę. I w mieście jest bardzo pusto, jak <laughs> właściwie jest całkiem przyjemnie. Tak samo nie odczuwa się żadnych innych takich świąt. Życie w Australii jest prowadzone na bardzo wesoło. Pogrzeby są robione na wesoło. Właściwie wszystko, co tutaj się odbywa, to jest bardzo słoneczne i bardzo pogodne. Na początku człowiek ma trochę z tym problem, żeby się przyzwyczaić, bo nawet jak się idzie na pogrzeb, to on jest robiony na wesoło, z muzyką, bardzo wesołą. Bardzo często te pogrzeby się na plaży odbywają, ludzie śpiewają i pogrzeb na przykład się nazywa celebrowanie życia, a nie odejście kogoś, tylko się celebruje życie i cieszy się tym, że dany człowiek miał szczęśliwe chwile podczas tego pobytu tutaj na ziemi. Wielkanoc też nie jest specjalnie odczuwana, dlatego że na Wielkanoc to już w ogóle wszyscy wyjeżdżają z miasta. Nie wiem, czy ludzie uczęszczają do kościoła. Trudno mi powiedzieć, ale tak jak powiedziałam, większość kościołów z tego, co ostatnio widzę, stoi pusta. Ale oprócz tego, że kościoły zajmują się wiernymi i mszami, to w tej chwili tutaj jest bardzo popularne. Oni prowadzą instytucje charytatywne, które pomagają biednym i tym, którzy potrzebują pomocy, jak również bardzo popularne są szkoły religijne i szpitale religijne. Do takich szkół religijnych nie trzeba wcale być wierzącym z danej wiary, nie jest to wymagane. Dzieci nie są przymuszane nawet w szkołach katolickich czy anglikańskich do tego, żeby uczęszczały na religię, czy żeby w ogóle były wierzące. Pierwszeństwo jest dla tych, którzy są wierzący, ale jeżeli są miejsca wolne do danej szkoły, to szkoła z chęcią przyjmie każdego. Może sobie rodzic czy dziecko zażyczyć, że na przykład nie chce uczęszczać na nauki religii czy brania udziału w jakichkolwiek obrządkach i Kościół z tym nie ma żadnych problemów. Kościół tutaj toleruje absolutnie, ale to absolutnie wszystko, dlatego że inaczej by nikt do niego nie chodził, także oni nie pytają się nawet, czy człowiek jest praktykującym katolikiem, czy nie, tylko są całkiem zadowoleni, jeżeli w ogóle się zdeklaruje jako jakikolwiek katolik. Jeżeli chodzi o inne wiary, bo często pytacie się o te wiary islamskie czy buddyjskie, nie bardzo wiem, bo tutaj ich nie widać, w Perth nie ma ich tak bardzo wielu. Oni są, ale oni się skupiają też w jakichś tam dzielnicach i nie ma ich blisko tutaj, gdzie ja mieszkam, także nie umiem wam na to odpowiedzieć. Wiem, że jest jakaś chyba jedna szkoła dla tych ludzi. Często latem przyjeżdżają na plażę, oni mają swoją jedną ulubioną plażę i tam przyjeżdżają dosyć dużymi rodzinami, ale jaki procent oni stanowią tutaj w Perth, tego też wam nie powiem, ale on nie jest bardzo wielki, bo jak się chodzi po ulicach, to specjalnie ich nie widać. Potem oczywiście jeszcze są wiary aborygeńskie, oni mają zupełnie odmienne od naszych europejskich, to dla mnie jest trochę niezrozumiałe, ja kiedyś próbowałam na ten temat czytać, ale bardzo ciężko mi jest zrozumieć, na czym te wiary polegają. Oni wierzą Oni wierzą w jakieś duchy, że właściwie to jest bardzo ciężko to zrozumieć. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to polecam poczytać, bo ja próbowałam kilka razy i niestety jakoś to do mnie nie dotarło. Również wiara chrześcijańska prowadzi wiele kościołów, szpitali prywatnych. W tych szpitalach są również kaplice i jest ksiądz, a teraz to jest nowy kościół w nowej dzielnicy, który powstał chyba 10 lat temu i to jest w tej chwili, msza się odbywa, to jest chyba sobota i ludzie zjeżdżają się na mszę. To z prawej strony to jest plebania, gdzie mieszka ksiądz. Ksiądz i zakonnice chodzą tutaj po cywilnemu. Z tyłu za tym kościołem jest szkoła prywatna, katolicka i ta szkoła nie jest w sumie obsługiwana ani przez księży, ani przez zakonnice. Wiem, że one wykonują pracę księgowości i w recepcji siedzą, ale nie biorą udziału w żadnych lekcjach i chyba nawet nie jestem pewna, czy prowadzą lekcje religijne. To jest główne wejście do kościoła, ten człowiek wchodzi na mszę. Ja z kamerą nie weszłam, bo wydało mi się, że to nie wypada. I pokażę Wam teraz tutaj tą szkołę prywatną. Szkoła katolicka, ona jest tak, jakbym powiedziała, trochę na pół prywatna, dlatego że rząd cały czas dopłaca dosyć dużą część. Są opłaty za tą szkołę, one są dosyć drogie, ale są dużo tańsze niż zupełnie prywatne szkoły. Ja miałam moje dzieci i w szkołach państwowych, i w szkołach prywatnych katolickich. Część moich dzieci sobie nie życzyła chodzić do szkół prywatnych. Mój syn chciał chodzić do szkoły katolickiej i chodził i do szkoły podstawowej, i do szkoły średniej, bo takie było jego życzenie. Nie wiem, czy księża i zakonnice nie biorą udziału w nauce, czy to jest w jakiś sposób zabronione przez państwo. Nigdy się o to nie dowiadywałam, ale ponieważ mój syn chodził przez tyle lat do szkoły, to nigdy się nie spotkałam, żeby oni pełnili jakąkolwiek funkcję nauczycielską, głównie tylko jako pomoc. To jest tył kościoła, to jest w tej chwili sobota, jest pusto, nikogo nie ma, tylko się msza odbywa, bo tak jak powiedziałam, w niedzielę niewiele ludzi chce chodzić do tego kościoła, bo wszyscy wyjeżdżają. A to jest tył tego kościoła, tam zaraz obok jest następna szkoła prywatna z innej religii, chyba z religii prezbiteriańskiej, a za tym są wielkie boiska dla młodzieży. Klasy są połączone takimi daszkami, pomiędzy nimi są zwykle trawniki, gdzie młodzież może sobie siedzieć i zajadać swoje kanapki, jak przyniosło.
A tak jak powiedziałam, mimo że to jest szkoła katolicka, nie ma przymusu uczestniczenia w jakichkolwiek obrządkach, w jakichkolwiek mszach czy chodzenia do komunii. To jest bardzo prywatne. Na temat religii jest bardzo duża ostrożność, żeby rozmawiać, bo to jest zawsze temat drażliwy i zwykle to jest trzymane jako bardzo osobista i prywatna rzecz każdego człowieka. Nawet jak zapiszecie swoje dzieci do szkoły katolickiej, to możecie nigdy w życiu nie pójść do kościoła i ani ksiądz, ani siostra, ani nauczyciel, nikt nigdy was się nie zapyta, dlaczego nie chodzicie do kościoła, czy byliście w tym kościele. To będzie na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was i dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Ja jestem Hania i do usłyszenia.